Dzień dobry. Ja jestem Andrzej, ty jesteś na kanale Biegnie, a to jest odcinek o legalnym dopingu. Na grubo idziemy.
Andrzeju, jak ci na imię?
Grażynka coś zamówiła i mnie wyciągnęła, że biegowo trzeba odebrać, bo jak biegowo, to będzie lepsza tajemnica. Nikt nie będzie wiedział, gdzie samochód stoi i tak dalej. Ale cicho, nie mogę wam jeszcze o tym powiedzieć. O, mogę wam tylko powiedzieć tyle, że po prostu biegniemy po to. Sam nie wiem, czy wam to pokazywać, ale chyba jednak podejmę, chyba jednak podjąłem decyzję, że warto. Więc biegnę, ile sił w nogach. A tak naprawdę to biegnę powoli, bo miesiąc jeszcze. Zmęczony jestem. Dwa i pół kilometra drogi i zbliżamy się do naszego dealera. Odebrać ten nasz legalny doping. Uważajcie, to będzie historia niebywała. No normalnie mistrzostwo świata to będzie. Taka siła będzie w nogach i taki power, że normalnie szok. Nikt z was tego się nie spodziewa, nikt. Musicie to obejrzeć i za chwilę zobaczyć. Koniecznie. Już trzy kilometry trasy. Na pewno będziemy wracać inną drogą, żeby nas nikt nie poznał ani nie zobaczył. Czekaj ta, już ubiorę czapkę, żeby mnie nikt nie poznał.
Hej, jestem, możesz schodzić. Elo.
No.
Koleżanka ma I Love Poland, a z Ukrainy pochodzi.
Przypadkiem.
Dostarczyła, dostarczyła nam ten
Dziękuję.
Nie, nie trzeba.
legalny doping.
Ale proszę, to był kłopot dla was, bo...
No dobra. Ja otworzyłam.
Jest załatwione. Teraz się ulatniamy szybko i zaraz wam pokażemy. Tylko jak najszybciej trzeba się oddalić, żeby nikt nie zauważył, co to jest. O ja, ale się spociłem. Jaka adrenalinka! To normalnie szok. Masakra! Pierwszy raz od, od czasów dawnych taką adrenalinę przeżyłem. Uh, szok. Taki oto Grażyna załatwiła legalny doping na biegi. Bo przecież jeżdżą na biegi i hałasują i dopingują różnym ludziom. Dlatego też warto było zabrać się i do jakiegoś dealera po odbiór. A tak naprawdę to sytuacja wyglądała tak, że Grażyna Gamoń zamówiła paczkę, a poprzednio zamawiała koleżance coś. I koleżanka dostała powiadomienie, że z paczkomatu ma odebrać. To odebrała i chwali się na Facebooku, że ktoś jej prezent zrobił. A to ino tylko dzwoneczek do dopingowania na, na biegach. Kto by pomyślał, że taką historię wam opowiem. A tak naprawdę jak już daliście się złapać yy, na ten clickbait, to zapraszam was do oglądania innych moich niehumorystycznych, a normalnych zbiegów filmów. Pozdro. Cześć, ja jestem Andrzej.